Siema, tu Johnny Reb. <laughs> Słuchajcie, raport z porażki, ponieważ miałem dzisiaj ambitny plan, że pokażę Wam, jak robię nalewkę z pigwowca japońskiego metodą najpierw cukier, potem alkohol. <laughs> No, na szczęście połowę owoców pigwowca zalałem też i alkoholem. No ale <laughs> no, smuteczek polega na tym, że byłem dzisiaj na obiedzie u rodziców i odkręciłem te słoiki zasypane cukrem. No i słuchajcie, no niestety wzięły i sfermentowały, także połowę nastawu jest do wyrzucenia. No ale plus jest taki, że no, że połowa się nie zmarnuje, ponieważ została zalana alkoholem. Dobrze, tak, no bo tak mówię o tym dlatego, że jak nastawiałem te wszystkie nalewki te kilka tygodni temu, to nagrałem materiał, tak żeby zrobić jakiś obszerny vlog na temat nastawiania nalewek. No i miałem nadzieję, że przynajmniej dzisiaj częściowo go zrealizuję i wrzucę. No ale jak widzicie, muszę poczekać jeszcze, aż ten nalew alkoholowy jeszcze nabierze mocy. To wtedy zrobię resztę, bo reszta jest nalana alkoholem. Tak, więc tak. Będzie nalewka z pigwowca japońskiego, z derenia. Będzie również, słuchajcie, nalewka. Tak, pigwowiec japoński, dereń, yy, winogrona i wiśnie. Także to, to już zrobię wtedy całościowo jednego większego vloga z cyklu umiejętności przetrwaniowe <laughs> mężczyzny przygotowanego, moi drodzy. No, to na razie.